W czołówce Rajdu Finlandii robi się ciekawie. Walkę o piąte miejsce wygrywają na razie Sebastien Ogier i Vincent Landais. Nie był to idealny poranek dla Francuzów, ale wyprzedzili Samiego Pajari. Z tyłu czai się jednak Elfyn Evans. Na niejako ziemi niczyjej są Takamoto Katsuta z Aaronem Johnstonem. Nie jest to jednak zła sytuacja. Mają obecnie czwartą pozycję. Ciasno robi się w pojedynku Hyundai'a o drugie miejsce. Adrien Fourmaux wraz z Aleksandrem Corią zbliżyli się do swoich kolegów zespołowych na zaledwie trzy dziesiąte sekundy. Tymi, którzy dalej są z przodu, są mistrzowie świata Thierry Neuville oraz Martin Wydaeghe. Sęk w tym, że drugie miejsce to będzie chyba maksimum, na co mogą sobie pozwolić w Hyundaiu. To dlatego, że świetny poranek mieli Kalle Rovanperä i Jonne Halttunen. Finowie wygrali trzy odcinki specjalne z czterech pętli. Gdyby nie przebita opona, to pełna pula mogła być ich. Swoją jazdę kontynuuje jedyna polska załoga w stawce Rajdu Finlandii. Grzegorz Bonder oraz Łukasz Jastrzębski mają obecnie piętnaste miejsce w W R C trzy.